Cześć, witam Was w kolejnym filmie na tym kanale. Przyszedł czas na podsumowanie października, albo raczej piździernika. Przepraszam za określenie, ale po prostu nienawidzę tego miesiąca. Ogólnie no, październik nie był dobrym miesiącem, zbytnio dużo książek nie przeczytałam, więcej przesłuchałam. No ale dużo się u mnie działo, teraz mam nadzieję, że trochę to zwolni wszystko, będę miała więcej czasu na czytanie. No ale nie przedłużam i pokazuję Wam książki, z którymi udało mi się zapoznać w minionym miesiącu. I jak to w standardzie, najpierw książki fizyczne, które mogę Wam pokazać, później będziecie mieli tutaj wstawione okładki książek, których nie mam fizycznie. No i akurat tutaj pierwsze, co mi się wysunęło, to książka, którą praktycznie skończyłam w ostatni dzień października. Jest to Alicja w Krainie Czarów od Lewisa Carrolla. W tym przepięknym, ilustrowanym wydaniu. Po prostu ja je uwielbiam, kocham, ubóstwiam. Tak jak mówię, ja jestem zafiksowana na punkcie Alicji. Tutaj Funko Popy stoją, jest Alicja w wersji jeszcze straszniejszej. Gry, bajki, filmy. Ja wszystko, co związane z Alicją, uwielbiam, także nie mogłam przejść koło tego obojętnie. To jest już moje trzecie podejście do tej książki ogólnie, bo czytam ją w oryginale po angielsku, czytam ją, właśnie czytając w oryginale, czytam też po polsku. No i to jest takie trzecie, kiedy mogłam. Ja że to jest przepięknie ilustrowane. Są tutaj, zaraz, o, i kolorowe obrazki, i są też czarno-białe, więc to już w ogóle nadaje genialnego klimatu tej książce. O, tu jest na przykład Kot z Cheshire w wersji takiej biało-czarnej, a zaraz obok jest w wersji kolorowej. Więc naprawdę przepiękna książka, przepiękne wydanie, cudowna historia. Chociaż ja wolę tą wersję filmową niż taką baśniową. No ale ogólnie kocham, uwielbiam, ubóstwiam. Piękna w ogóle wkładka tutaj w środku. Taka piękna. Także no, ja jestem zauroczona. No i w tym jeszcze przepięknym wydaniu też udało mi się zapoznać z Różą w rozkwicie od Louisy May Alcott, czyli kontynuacji Ośmioro kuzynów. O Jezu, musiałam sobie przypomnieć tytuł. <laughs> Ogólnie ten tom podobał mi się na równi chyba z pierwszym. Tutaj już mamy trochę Rose, która jest bardziej dorosła, która zaczyna wchodzić w okres, kiedy musi sobie szukać męża. No ale jej to nie jest na rękę ogólnie. Chociaż kuzyni mają co do niej inne plany. No i wychodzą różne niesnaski. Przepiękna historia, ja jestem w niej zauroczona. Jak wcześniej nienawidziłam klasyków, tak teraz naprawdę coraz chętniej po nie sięgam. No, jestem zakochana, po prostu muszę nadrobić Małe kobietki, ponieważ tylko pierwszy tom przeczytałam, czy bardziej przesłuchałam nawet niż przeczytałam. Jeszcze są trzy inne, właśnie Dobre żony, Mali mężczyźni i Chłopcy Joe. Więc zobaczymy, jak to będzie, ale no, te wydania w ogóle są przepiękne, one są ilustrowane, to po prostu czyta się niezmiernie dobrze. Okej, następną książką jest Tajne przez magiczne od Katarzyny Wierzbickiej, czyli to jest dość gorący tytuł, który zbierał dość pozytywne opinie, potem trochę spotkałam się z kilkoma negatywnymi. Ogólnie dla mnie książka jest naprawdę bardzo dobra.
Spędziłam z nią kilka fajnych godzin, choć na początku ciężko było mi się trochę w nią wgryźć, bo tak nie skumałam, o co za bardzo chodzi. Potem jak już zaczęła się rozwijać akcja i pojawiły się pewne elementy magiczne, to już przepadłam i nie mogłam się od niej oderwać. Ogólnie tutaj główną bohaterką jest Agata, która pracuje jako redaktorka, jednak postanawia zmienić swój zawód, zostaje woźną w przedszkolu. No i to przedszkole nie jest takie, jakie mogłoby się wydawać. I pewne magiczne rzeczy i potwory zaczynają nawiedzać to przedszkole. Ona nie wie, co się dzieje, a potem okazuje się, że to ma związek z jej podopiecznymi. I to jest naprawdę genialne. Ja myślałam, że to jest w ogóle jedna tomówka, potem okazało się, że to ma być więcej tomów, więc po prostu zakończenie sprawia, że teoretycznie to jest historia zakończona, z drugiej pozostaje kilka pytań, które no, nie mają rozwiązania i jestem bardzo ciekawa, jak to się dalej potoczy. Tym bardziej, że męski bohater mocno mnie intryguje, choć mam co do niego takie dość mieszane uczucia, także zobaczymy, jak to wyjdzie dalej. I książka, którą teraz właśnie Wam pokażę, jest w ogóle pierwszą, którą skończyłam w październiku i jest to w sumie Gra o marzenia od Daniela Muniowskiego, czyli w większości znany Strefa Czytacza, kanał na YouTubie. Daniel napisał książkę. Ogólnie bardzo mnie cieszy to, że ona była promowana jako czytanie dla rozrywki, książka dla rozrywki. Choć tutaj no, dokładnie tym była, czego oczekiwałam i nie zawiodłam się na tym. Tutaj mamy właśnie Maćka, który jest trochę ciepłą kluchą. No i przez przypadek do niego trafia paczka, która powinna pójść w ogóle na drugi koniec miasta, ponieważ są ulice dwóch braci o tym samym nazwisku, tylko że jeden po prostu jest na jednej stronie miasta, drugi na drugim. No i są pomylone te paczki. No i tak poznaje Anetę. No i tam wychodzą pewne zawiłości, nieścisłości i bardzo dziwne sytuacje. No i tutaj dużą rolę odgrywa siostra Maćka, także no ogólnie bardzo przyjemna, lekka, momentami zabawna, może niekiedy miałam cringe trochę, jak to czytałam, ale ogólnie naprawdę fajna książka, takie czytadełko właśnie na takie jesienne wieczory, żeby naprawdę sobie polepszyć humor, to jest idealny wtedy wybór. Następnie ten nadrabiany TBR, które książki mi zostały, a nie udało mi się ich skończyć, czyli Korona w mroku od Sary J. Maas, drugi tom Szklanego Tronu. Całkiem okej, na pewno lepszy niż pierwszy tom, przynajmniej tutaj Celaena tak bardzo mnie nie irytowała. Dużo się w niej działo, ale ogólnie ja nie mogę się zżyć z bohaterami, jakoś ta fabuła niby leci, dzieje się jakieś tam straszne rzeczy, ale na mnie to spływa po prostu jak po kaczce, jakoś tak, nie wiem, nie mogę się wgryźć w tę powieść. I ostatnia książka, którą mam fizycznie, jest to Almond od autorki, której nie mam zamiaru wymawiać imienia i nazwiska. Ogólnie największe chyba zaskoczenie tego miesiąca, jak nie i roku. Tutaj mamy głównego bohatera, który ogólnie choruje na takie schorzenie, że nie odczuwa żadnych emocji. Jednak czytając tę książkę, te emocje wypływają, po prostu przelewają się ze stron, wpływają na czytelnika. My odczuwamy wszystko za głównego bohatera. Jest to historia surowa, dość mocno, powiedzmy, <laughs> prawdziwa, jak mogę tak to określić, ale piekielnie wciągająca i zakończenie, którym jest Totalne rozwalenie człowieka, po prostu mindfuck kompletny. Nie wiadomo, co ze sobą zrobić, jak się pozbierać, także ja coraz bardziej się przekonuję do autorów z tego rejonu, ogólnie wschodnioazjatyckich, ponieważ tutaj ta surowość właśnie takiego bez owijania w bawełnę i skupianie się na głównym wątku, bez takich miliona rozpoczętych pobocznych, jest naprawdę okej i w porządku i naprawdę to się czyta wtedy fenomenalnie. Okej, i przechodzimy teraz do Empik Go, czyli dobra, czyli tak, pierwszą książką właśnie z audiobookowych jest Nieśmiertelne od Kiran Milou Hargrave. Nie wiem, jak mówić to nazwisko, przepraszam. Ogólnie też gorący tytuł, o którym dużo osób mówiło. Mi tak średnio to podeszło, niby było okej, niby tam dużo się działo, ale jakoś to zakończenie tak mech. Wiem, że, znaczy chyba, jak dobrze pamiętam, to ma mieć to kontynuację. Nie wiem, czy po to będę sięgać. Jeżeli będzie na audiobooku, to podejrzewam, że tak, ale tak jakbym miała sama, to raczej nie. Bardzo dziwna, nietypowa powieść, mimo że klimat sam powieści jest naprawdę boski i po prostu dzięki temu klimatowi chyba przebrnęłam, ale tak to samo w sobie to jest takie mech. Następnie jest Wróć przed zmrokiem od Rayleigh Sager. Ta książka, mówię, ja jak biorę książki jakieś z audiobooków, ja sobie nie czytam opisów. Tylko zazwyczaj patrzę na okładkę, ewentualnie czy znam autora, czy jakiś tytuł, który mi się kiedyś przewinął. Ta książka się przewijała dużo razy, byłam nią zainteresowana, podczas słuchania też, ale im dłużej czasu mija od tej powieści, od skończenia tej powieści, tak mam trochę mieszane uczucia, tak z jednej strony to było fajne i takie ciekawe, ale samo zakończenie to tak było, przy samym zakończeniu takie miałam, że wow, ale jak teraz mija trochę czasu, no bo to czytam gdzieś na początku miesiąca, to takie mogło to wyjść lepiej, więc takie mieszane, kolejna książka z mieszanymi odczuciami moimi. Ok, i kolejną powieścią jest Oczy mam tutaj od Laury Zimmerman. Zimmerman, dobra, trochę niemieckiego wleciało. Ta książka ogólnie mi się podobała. Temat poruszany w tej książce był naprawdę bardzo ciekawy. Niezbyt często widziałam takie tematy w powieściach, więc to jest zdecydowanie na plus. Główna bohaterka ogólnie mi się podobała. Utożsamiałam się z nią, bo w pewnym momencie swojego życia miałam podobny problem co ona, ale z drugiej strony momentami to było aż za bardzo wyolbrzymione i ja naprawdę rozumiem ten problem, rozumiem, że dziewczyna mogła mieć takie kompleksy, no mówię, sama to trochę przeżyłam, ale z drugiej strony no nie wiem, czy na taką skalę aż to mogłoby wyjść. Może ona miała jeszcze <laughs> większy powód do tego.
Ale no nie wiem, no mówię tak, bardziej jestem na tak niż na nie, ale ten moment wyolbrzymienia niektórych aspektów to trochę tak mi nie siadł. Następnie od Kasi Hanner jest Love Link, chyba tak się mówił. Najnowsza powieść Kasi. Powiem tak, fabularnie podobało mi się. Bohaterowie, praktycznie wszyscy mi się podobali. Sam pomysł też, ale główny bohater mnie niezmiernie irytował. Nie potrafiłam się z nim jakkolwiek utożsamić, zrozumieć jego zachowania, jakoś go wybronić, trochę wybielić. Za żadne skarby on mnie po prostu irytował. Ja nie mogłam jego zdzierżyć i po prostu przez to trochę książkę męczyłam. Ale no mówię, nie licząc jego, było naprawdę w porządku, więc no tutaj już w zależności chyba jaki kto ma charakter, jakie ma podejście do życia, albo mu się spodoba, albo nie. No ja niestety jestem w tej drugiej grupie, której mi się nie podobał. Nadrobiłam też książkę W drogę od Beth Oler? Ler? Jezu, nie umiem tego wymówić. Ogólnie W drogę, tutaj macie okładkę, więc będziecie wiedzieli, o co chodzi. Ta książka niezmiernie mi się podobała. Ja ogólnie autorki książki, które są wydane w Polsce, wszystkie przeczytałam. Podobają mi się niezmiernie, ja spędzam z nimi naprawdę bardzo dużo dobrego czasu, więc nie żałuję nigdy poświęconego właśnie na nich tego czasu. Więc to są genialne powieści. Tutaj jest coś poruszony ciekawy temat, trochę bardziej poważny niż na przykład w Współlokatorach albo w Zamianie, ale ogólnie no genialna powieść, ja jestem zakochana, uwielbiam i czekam na kolejne książki tej autorki. Dalej od Marcina Kiszela jest Reputacja. Ta książka ma już swoje lata, ona dopiero teraz się jakoś pojawiła na audiobooku. Po prostu podobał mi się <laughs> tytuł i dlatego ją przesłuchałam. Schematy też niby są z książek, no bo znika wielka gwiazda, no i jej osoby z zespołu próbują ją odnaleźć. Wychodzą pewne niesnaski, brudy wychodzą też na światło dzienne. No ale ogólnie jestem zadowolona z tej powieści, mimo że samo zakończenie tak trochę leżało, tak samo budowanie napięcia, też nie, dobra, zakończenie może nie tyle co leżało, co było dla mnie za bardzo otwarte, się dużo nie rozwiązywało rzeczy i summa summarum ja w końcu nie wiedziałam, jak to się zakończyło. Nie wiem, czy ja tego nie zrozumiałam, czy gdzieś mi to umknęło, czy jeszcze inaczej, no ale to zakończenie tak trochę w dół. Kolejną książką jest Nie powinniśmy od Vicky Land. Wiecie, że ja tę autorkę uwielbiam, więc dla mnie jej książki praktycznie wszystkie się podobają, może dwie mi nie podeszły. Ta była świetna, genialna, urocza, momentami smutna i tutaj też bardzo ciekawy temat został poruszony właśnie dwóch osób, które walczą o jedno stanowisko, no i ile są w stanie poświęcić dla miłości, więc naprawdę bardzo fajnie to zostało rozegrane, także jestem jak najbardziej na tak, jestem zadowolona, uwielbiam i czekam na kolejne książki tej autorki.
Od Stephena Kinga z zbioru opowiadań Cztery pory roku przesłuchałam Ciało, które kompletnie mi się nie spodobało. Nie rozumiałam tego, dla mnie to było męczące, jakoś nie zżyłam się z bohaterami, po prostu mnie to nużyło. Jakoś niby fabuła była okej, ale z drugiej strony rozwodzenia się głównego bohatera były męczące, jakoś to nie angażowało czytelnika i po prostu było takie, tak jak ja teraz mówię, właśnie takie okej, ciało, spoko, tutaj jedna osoba żyje i tak dalej. No takie to było monotonne, jeju, to było dramat. Jak inne opowiadania jeszcze było okej, tak no tutaj od Agnieszki Jeż przesłuchałam Odpłatę, czyli drugi tom właśnie serii z Werką, chyba Jezierską, chyba tak ona się nazywa, nie jestem teraz stuprocentowo pewna. I z tą książką mam ten sam problem jak z poprzednią częścią, czyli w momencie jej czytania, słuchania naprawdę byłam zaangażowana, podobało mi się to niezmiernie, po prostu byłam w niebo wzięta, jak ta powieść została rozwiązana i w ogóle ile tu było twistów fabularnych. Im dłużej czasu mija od jej przesłuchania, tym coraz ona rzadziej mi w głowie siedzi, a jak siedzi, to już myślę, że to można było rozwiązać tak, to można było rozwiązać tak, a to w ogóle nie było potrzebne. I nie wiem, co jest grane, ale <laughs> chyba muszę na razie przystopować z kryminałami, bo już za bardzo dla mnie są przewidywalne i ciężko mnie jakoś zaskoczyć. I już przedostatnia powieść. Niegrzeczni chłopcy dają najlepsze prezenty od Anny Lagner. Ja nie chcę się o tej książce wypowiadać, bo ona mi się nie podobała. Po prostu sam pomysł, klimat świąteczny, okej. Bohaterka, która uwielbia święta, jest zafiksowana na tym punkcie, też jest okej, bo ja czasami też mam takie momenty przed świętami, że po prostu jadę na zakupy, żeby się odprężyć, po świąteczne zakupy, żeby się odprężyć, tak. To jest ta logika, że przystrojone, wszystko musi być w ogóle w świątecznym klimacie i tak dalej. Mam takie fazy, więc to akurat rozumiałam, ale to jej główna bohaterka zachowywała się wobec głównego bohatera i, albo bardziej, jak on wobec niej się zachowywał, a to ona sobie w głowie ubzdurała i jak ona się zachowywała, nie. Kompletnie tego nie kupuję. Bez sens, nie. Po prostu nie. Ja jestem zażenowana cringe i powiedzmy, ja non-stop się waliłam w czoło, przewracałam oczami, aż mnie oczy bolały od przewracania tego. No nie, po prostu nie. Ja rozumiem, że to jakoś musiało pójść do przodu i naiwność głównej bohaterki miała w ogóle zrobić nie wiadomo jakie cuda, ale no nie, po prostu nie. No, ja nie wiem, która dziewczyna w prawdziwym życiu potrafiłaby się tak zachować, jak facet byłby takim bucem. To jest po prostu niedorzeczne. No i ostatnia już książka jest to Nawia, szamanki, szeptuchy, demony, opracowanie zbiorowe, czyli zbiór opowiadań autorów związane właśnie z mitologią słowiańską, ogólnie takimi rzeczami, tam strzygi, wąpierze itp.
Bardzo mi się to podobało. Jak nie jestem fanką opowiadań, mam z nimi jakoś tam problem. Tak tutaj naprawdę może jedno tak mi nie do końca podpasowało, ale reszta było naprawdę bardzo ciekawe, bardzo wciągające. Większość z nich chciałabym zobaczyć w pełnej takiej wersji książkowej, nie tylko tam z 50-60 stron opowiadania, bo no czytało się to genialnie i ja coraz bardziej się przekonuję do mitologii słowiańskiej, jestem w tym zauroczona, muszę więcej chyba książek w tym klimacie czytać. Także po prostu jak macie jakieś książki, które może jeszcze nie znam, a są właśnie w klimacie słowiańskiej, to możecie dać mi znać, bo chciałam się zapoznać właśnie z jak największą ilością książek w tym temacie. Jestem zafiksowana jak na temat mitologii greckiej, więc na podobnych klimatach. Wiem, że jest jeszcze Żniwiarz od Pauliny Hendel, którego nie czytałam, bo tak to Strażnika czytałam, Szeptucha też czytałam, mitologię słowiańskie ogólnie, takie zbiory właśnie samych postaci i legend też, więc czas na książki, które właśnie w tym klimacie siedzą. I tak się przedstawia to podsumowanie. Dajcie znać, czy którąś z tych książek już czytaliście, czy może macie w planach. Będę też wdzięczna za opinię, czy warto mi kontynuować serię ze Szklanym Tronem, bo wiem, że są fani i są przeciwnicy, a naprawdę ja mam duży dylemat, czy dalej to kontynuować, czy nie. Też zobaczymy, jak Dziedzictwo Tronu, tak? Dziedzictwo Ognia, o, mi wyjdzie czytelniczo, czy mi się to spodoba, czy nie. No ale tak. Dajcie znać, co teraz czytacie i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Na razie!